Naprawdę niebywałą przyjemność zaprosić i rozpocząć także pierwszy Festiwal Smaków, który rozpocznie się za moment oficjalnie tutaj w Biskupcu. Powiem i nie ukrywam, że także co nieco posmakowałem. Dania są naprawdę wyjątkowe, są wyborne. To my Tobie bardzo dziękujemy. Ogromnie Tobie dziękujemy. Koło Gospodyń Wiejskich Tymawa. O, tutaj widzę, Tymawa ma naprawdę mocną ekipę w Amfiteatrze. Koło Gospodyń Wiejskich Wonna, Koło Gospodyń.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na pierwszym festiwalu smaków w Biskupcu. Szanowni Państwo, początek lata i początek wakacji to jest wspaniały okres, wspaniały czas, który warto świętować. I dzisiejsze święto jest tym takim zwieńczeniem wysiłków całorocznych uczniów naszych szkół, którzy zakończyli w środę rok szkolny i rozpoczęli wymarzone wakacje, jak również i wielu z Państwa, którzy za chwilę wybiorą się na urlopy, będą wypoczywali, wyczekiwali bardzo długo tego okresu letniego. Szanowni Państwo, dzisiejsza impreza jest również okazją do tego, abyśmy przypomnieli ważne daty, które w tym roku obchodzimy. Jest to 30-lecie wolności. 30 lat temu, w 1989 roku, nastąpiła wielka transformacja ustrojowa, gdzie mógł nasz kraj rozwijać się w innym kierunku niż to było 30 lat temu. Z okazji 15-lecia Unii Europejskiej kochane panie z kół gospodyń wiejskich postanowiły zabrać nas w niezwykłą podróż po Europie i przedstawić Wam smaki Europy. Także jeszcze raz wielkie brawa dla kół gospodyń wiejskich, które dzisiaj przygotowały dla nas te smakołyki.
Kuchnia, węgierska kuchnia, hiszpańska kuchnia, niemiecka.
Przygotowane mamy flaki,
Ja myślę, że kuchni polskiej także nie zabraknie.
ten bigos i śledzie po kaszubsku.
Będzie i kuchnia molekularna. Więc bardzo serdecznie.
Co panie przygotowały z Krotoszyn?
Zupę czosnkową, knedle ze śliwkami, karkówkę z knedlami, placki ziemniaczane, zupę gulaszową, ser smażony, miodownik, sernik, orzeszki, kanapki z jajkiem sadzonym.
Czy gotowa do występu? Piękna suknia, piękne słońce dzisiaj u was, co w amfiteatrze. No i wakacje się rozpoczęły. To chyba dobra informacja, co? Czy dla ciebie tegoroczne wakacje oznaczają takie wielkie tournée koncertowe?
Francuską.
Co to było za festiwal? Cały mnie denerwowało. Opowiedz o
Mamy ciasto francuskie z jabłkiem z cynamonem, dewolaje z pietruszką, z masłem i szczypiorkiem oraz tradycyjna zupa cebulowa z klopsikami.
Wielkie brawa dla Weroniki Starościak, Festiwal
I jaka to kuchnia?
Francuska.
Wiejskiej Dzisiaj kolejny festiwal na swoim
A skąd przepisy?
Przepisy, znaczy zupę to
koncie,
Z internetu, jak zawsze.
Wszystkie
Tak?
zupę cebulową to miałyśmy, bo my gotujemy jako koło gospodyń Łąkorz, to w naszym tradycyjnym jest menu, a resztę ciastka francuskie też.
Prosty Gór, który wystąpi koło gospodyń
A devolaje wiadomo, że też jest mięso, jest kotlet, który jest gości na naszych stołach już od kilkunastu lat.
Smakowały panie już?
Tak.
Które najlepsze, które panie polecają?
Wszystko.
Wszystkie.
Wszystko najlepsze.
W kuchni jest takiego dobrego, że akurat panie spróbowały z kuchnią włoską. Było losowanie, czy same panie wybrały?
Losowanie było.
Losowanie, tak?
Co komu przypadło?
I wam przypadł włoska.
Jeszcze mają najstarszego.
I co panie zrobiły?
No takie makarony na muszelki nadziewane warzywami. Makaron zapiekany, no włoska to jest pizza, risotto i tiramisu. Typowo włoskie.
Które z tych dań panie polecają, tak żeby zrobić sobie w niedzielę? Proste są te dania?
Tak. Proste.
I smaczne, domyślam się.
Smaczne, tak.
Dziękuję.
Kuchnia grecka. Oczywiście są papryczki faszerowane, są placuszki z cukinii z sosem tzatziki. Potem jest pita faszerowana. Są ogórki, pomidory, oczywiście warzywa, cebulka i sałata i z kurczaka pierś lub szynka. A tu mamy zapiekankę grecką, ziemniaczaną, warstwami z mielonym mięsem, specjalny sos. Potem są jeszcze pomidorki, ser i na wierzchu jeszcze jest śmietana i to jest wszystko zapiekane. A tu jest sałatka grecka. Oto mamy taki miszmasz. Tu jest praktycznie sałata, ogórki, pomidory, oliwki, feta, krewetki.
Dobra to jest kuchnia grecka?
Tak, to jest kuchnia grecka.
A dobra jest ta kuchnia?
Bardzo dobra, smaczna.
Smaczna? Wygrają panie?
Ale nie wiemy.
Mamy nadzieję.
Myślę, że wszyscy tutaj po prostu wygramy razem.
Tak.
No.
Jest ta kuchnia hiszpańska?
Oczywiście, że tak. Jedna z najdroższych kuchni świata.
A co w niej takiego zdrowego?
To owoce morza, zawsze świeże, rano złowione, wieczorem zjedzone.
Trudna?
Nie wiem. Może dla kogoś, co gotuje tylko w Polsce, potem się przerzuca, to na początku tak, ale można się nauczyć.
Ale warto w niedzielę spróbować sobie zjeść taką.
Warto, warto. Zapraszamy później na paellę, na pierożki. Pyszne.
Przepisy z internetu jak wszyscy, czy jakieś takie własne?
Nie, no z internetu, oryginalne, nic nie przerabiane, nie ma nic.
Dziękuję.
Panie miały takiego pecha, bo niemiecką wylosowały, co?
Tak, to peszek?
Dobra kuchnia?
Dobra kuchnia.
Lepsza od polskiej?
Nie widać po nas, ale nie widać po nas, że niemiecka. Jak chodzą te baby tam w Niemczech, nie?
Się nagryło.
My też? Nagrał pan?
Czyli sałatka kartoflana, currywurst, czyli kiełbasa z sosem curry i Bayerische Schweinehaxe, czyli golonka po bawarsku.
No, w sumie ukraińska kuchnia to prawie polska, tak powiedzmy. Oczywiście pierogi z ziemniakami i z serem, pierogi pieczone z mięsem, paszteciki, kanapeczki z serem białym i z warzywkami, dewolaje ukraińskie z masłem i barszcz ukraiński.
A przepisy domowe, domyślam się, bardziej.
Tak, bardziej domowe.
No ale zobacz, on wypływa. Mieliśmy dania kuchni węgierskiej. To jest tort węgierski, gulasz węgierski, zupa węgierska, pogacze serowe i langosze. Jest to kuchnia pikantna.
Tak chciałem właśnie powiedzieć, że pikantna.
Smaczna.
I zdrowa.
I zdrowa.
Tak, bo z wielu warzyw się składa.
W kuchni tej królują przede wszystkim pomidory, papryka, cebula.
Długo panie przygotowywały te wszystkie?
Tak.
Długo to zeszło. Od rana.
Zaczęliśmy i dziś do południa.
Wczoraj trochę i dzisiaj. Barszcz był pieczony wczoraj, reszta dzisiaj na świeżutko.
Tak, na świeżutko.
Przywiezione z Portugalii, tak? Ktoś mi opowie, co jest zrobione?
Już tu proszę o nasz szef kuchni.
Mamy babeczki śmietankowe z posypką cynamonową. Mamy gulasz z szeberkami, wątróbką i pączkiem wędzonym. Krewetki smażone w maśle czosnkowym z ziołami i kalmary smażone w cieście z kurkumą.
Które pan by najbardziej polecał?
Wszystkie.
A najlepiej, znaczy tak myślę, że bo tu w gusta taki bardzo ostry gulasz.
A więc chłodnik litewski robimy z ćwikły, z rzodkiewki, ogórka świeżego. Botwinę gotujemy, studzimy, I do przestudzonego wywaru dodajemy ogórka, rzodkiewki. Dolewamy maślanki, jogurtu naturalnego, solimy do smaku, możemy dopieprzyć i wstawiamy do lodówki, żeby...
Raczej na ciepło nie próbujemy, tak?
Raczej na ciepło nie próbujemy. Bardzo
Idealny na taką pogodę.
idealne.
Dziękuję.
Dziękuję.